Cześć! Tu dzieciaki od kuchni. Dzisiaj, Oliwciu, co upieczemy? Słuchajcie, bardzo kochamy góry i kochamy też to ciasto, które nam przypomina o tych ośnieżonych górach, czyli karpatka. Dzisiaj pokażemy Wam na sposób na to ciasto. Oliwciu, pomożesz? To co? Do garnuszka wlewamy szklankę wody. Oliwka pomoże? To może na chwilę odstawimy. Brawo. sto dwadzieścia gram masła. Wrzucisz łyżką? Pięknie. Hop, super. I szczyptę soli. Proszę. No, śmiało wrzucamy wszystko. Myślę, że to będzie szczypta, co?
Mhm.
Słuchajcie, wstawiamy na piec i do momentu rozpuszczenia się masła i zagotowania grzejemy.
Tu mama.
Tak, zaraz będziesz mieszał.
Tu tata.
Tak. A Oliwka, ty lubisz góry?
Tak.
A śnieg?
Tak.
Super. A co lubisz robić na śniegu najbardziej?
Mamy śnieg.
Bawić się śniegiem. Słuchajcie, już śniegu nie ma. Niby jest zima, ale już śnieg stopniał dawno, dawno. I nam trochę za nim tęskno. Dlatego przypomnimy sobie te miłe chwile, co? Pałaszując ciasto na podwieczorek.
Dzisiaj gwiazdor.
<laughs> Tak, Oliwka kojarzy śnieg ze świętami gwiazdorem. Najprzyjemniejsza chwila dla dzieci, nie?
Tak. Był. <laughs>
<laughs> Dobrze, masa nam się zagotowała. Teraz, Oliwka, poczekaj. W misce mamy półtorej szklanki mąki pszennej. Będziemy dodawać. Poczekaj, Oliwka, tu nie możemy dotykać, bo jest gorące. A mama będzie mieszała i zaraz znowu wstawimy na gaz. No. Wrzucisz mamie mąkę? Super. No wrzucamy, wrzucamy. Śmiało, Oliwka. Musimy dobrze wymieszać. Super. No.
Już widać powoli ciasto. Jeszcze wszystko, całą mąkę wsypujemy.
Ciężko?
Wszystko.
Ciężko?
Czy ciężko? Sprawdź.
Czekaj, ja pomogę.
Słuchajcie, tutaj akurat powiemy Oliwce nie, stop, bo to jest bardzo gorące, tak? I trzeba uważać na rączki. Oliwka dzisiaj wrzuca mąkę.
To nie jest gorące.
Słuchajcie, dbaj, dbajmy o bezpieczeństwo dzieci w kuchni. <laughs> To jest bardzo ważne. Szczególnie jeśli mamy gorące garnki, noże, miksery niezabezpieczone. Mhm. Oliwka, wrzucisz? Super. No jeszcze.
Glajda.
Taka glajda nam się robi, dokładnie.
<laughs> Glajda.
<laughs> No wrzucamy wszystko. Możesz miseczką już wsypać. Odłóż sobie na bok i miseczkę. Mhm. Super, dziękuję. Słuchajcie, mieszamy.
Dokładnie.
Dokładnie, mieszamy i co robimy? Wstawiamy ponownie na gaz. I mieszamy cały czas do momentu, aż masa będzie jednolita i szklista.
Pika, pika, pika. Pika, pika.
Oliwka mnie dzisiaj straszy, słuchajcie. <laughs> I chyba was też. Dobrze, na gaz. Ściągamy już z gazu?
No.
Ściągamy z gazu. Słuchajcie, pokażemy wam, jak ta masa wygląda po wygrzaniu. Proszę bardzo. I Oliwka, co teraz robimy? Musimy wystudzić, nie?
O, mogę zobaczyć?
Masa jest bardzo gorąca. My będziemy...
Mogę zobaczyć?
Oczywiście, proszę bardzo.
O, Masia.
Wow, już wygląda smakowicie. Słuchajcie, po wystudzeniu będziemy dodawać jajka.
Ja lubię Masię.
My trochę przyspieszymy ten proces chłodzenia.
O, o. Mamo, możesz mi tym?
Weźmiemy ciasto na altanę. Tak. <laughs> Na Tak, już Ci pomogę.
Muszę umieć. Nie, no dobra.
Wyniesiemy ciasto na altanę, więc widzimy się za chwilę.
<laughs> Przypomniałam.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
<laughs> Słuchajcie, witamy po króciutkiej przerwie. U nas ekspresowo się w sumie wychodziło ciasto, bo w przeciągu piętnastu do dwudziestu minut, ale to dzięki temu, że jest na dworze zimno.
To. Ale to.
Tak, teraz do takiego chłodnego ciasta będziemy dodawały po jednym jajku i będziemy mieszać do momentu ładnego ujednolicenia.
Panie
Po jednym, Oliwka, uwaga, hop, mamy jedno.
A nam się ciągnie. Nawet nam troszeczkę więcej wleciało, ale to nic.
Ale to nie.
Wymieszamy dokładnie.
Ciężko.
Czy pomóc Tobie?
No.
Słuchajcie, możemy to robić mikserem, ale szczerze powiem, ja wolę to robić ręcznie.
No będę ci podawać.
Dobrze.
Dużo jajek?
Sześć jajek.
Dużo jajek?
Tak, sześć.
Dużo?
Ja wiem, tak w sam raz, nie? Żeby ciasto było pyszne.
Już?
Zobaczcie. Masa ma jednolitą konsystencję, możemy dodawać po kolejnym jajku. Oliwka już uciekła. <laughs> Wiadomo, dzieci są niecierpliwe.
Cierpliwie.
Niecierpliwe. Słychać ją za kulis. <laughs>
Tata, tata.
Tak.
Tato.
Dobrze, i tak póki nam się jajka nie skończą.
Tato. Mogę.
No, już gotowe?
Już gotowe.
Słuchajcie, wszystkie jajka były po kolei już.
Mam właśnie pierścionek.
No, piękny masz ten pierścionek. Wbite, zobaczcie, konsystencję.
I siad. I już gotowe.
I już gotowe.
No jest.
Czary mary powiedz, nie? Jeszcze nie można jeść. Co jeszcze trzeba zrobić? Upiec. Dużą blachę piekarnikową wykładamy papierem, bądź smarujemy masłem i wysypujemy mąką. My wolimy papier. I wykładamy ciasto.
No.
Dobra, pomożesz? Trochę ciężko, to mama pomoże. Wykładamy i rozsmarujemy. Często piecze się dwa osobne blaty. My pieczemy jeden duży i później będziemy kroić go na pół. Bo po prostu tak nam jest łatwiej. Tak, Oliwka nam zrobi Tatry, Karpaty, góry stołowe. <laughs> Tak?
Połowi. Tak.
No.
To tak.
Karpaty, tak. Rozsmarujemy.
Tu rozmalujemy.
Jeszcze troszeczkę ściągniemy.
Tu trochę rozmalujemy. Nie posmaluję.
Mhm, proszę bardzo.
Dobrze mi idzie?
Bardzo dobrze ci idzie.
Tego małego też?
Tak.
Oj, zrobiłam glajdy.
Słuchajcie, im więcej po- pozwolimy dzieciom nam pomagać w kuchni, tym więcej one będą potrafiły i chętnie będą z nami spędzały w tej kuchni czas. Oliwka w sumie spędza czas tak samo jak i Bartek. W sumie od urodzenia ze mną w kuchni. <laughs> Także super sobie radzą.
Tego małego też?
Tak, oczywiście. I nie boją się nowych wyzwań kulinarnych. I też bardzo lubią różne nowe smaki próbować.
To będę ja. To będę ja, to będzie ba.
To będziesz ty. Dobrze. To jeszcze rozsmarujemy trochę, żeby tak, dla każdego wystarczyło.
To będę ja. No, to policja.
Oliwka jest bardzo żywiołowa i znowu mnie opuściła. <laughs>
To policja.
Ona, Oliwka bardzo lubi szybkie ciasta i szybkie przepisy i szybkie dania. Chociaż się nie dziwię, to jest trzylatka, także <laughs> tak, słuchajcie ją w kulisach.
Policja jedzie, policja jedzie. Policja jedzie.
Dobrze. Ciasto ładnie rozsmarowane. Nie musi być idealnie równo.
No, nie ma.
Nie, Oliwciu, nie musi być idealnie równo.
Nie ma ludzi.
Dobrze, żeby nam wyszły te górki i doliny.
Nie ma ludzi.
Słuchajcie, wsadzamy. Oczywiście ja też jak dziecko musiałam się trochę pobrudzić. Dobrze. Teraz wstawiamy do piekarnika. Przypominam. <laughs> Cześć, wsadka. Przypominam, dwieście stopni, grzanie góra-dół na środkową półkę.
Tato.
Tak pieczemy około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut do złotego koloru. Jak już nam się upiecze, wyłączamy piekarnik i delikatnie uchylamy. Tak zostawiam zazwyczaj na trzy cztery, górę do pięciu minut i dopiero wyciągamy ciasto z piekarnika. Yy, widzimy się niedługo. Jak ciasto przestygnie, blat przestygnie, yy, wykonamy krem do karpatki. Zapraszam. Po krótkiej przerwie witamy Was ponownie.
Tak.
Zobaczcie, jakie u nas wyszedł. To nie są Karpaty, słuchajcie, to jest Mount Everest. Oliwia dzisiaj po prostu dołożyła do pieca.
Dokładnie.
Pokażemy Wam, <laughs> pokażemy Wam teraz, jak zrobić krem do karpatki.
Tak.
Co jest potrzebne? Odsyłamy Was, kochani, do y, naszego filmiku z wykonywania budyniu, ponieważ dokładnie ten sam przepis jest nam potrzebny do wykonania kremu na karpatkę. My go troszeczkę.
Urozmaiciliśmy.
Tak, dodatkowo dodaliśmy całą dużą paczkę cukru z prawdziwą wanilią. Jeśli już go zagotujecie, będziecie mieli gotowego, przykryjcie go folią spożywczą, żeby na, jak będzie się studził, żeby nie powstał kożuch, tak? Teraz może, tak, teraz możemy to ściągnąć, zobaczcie.
Dokładnie.
Super wygląda.
Mm, chyba sobie później podjem.
Nie ma podjadania.
A, już myślałem, że sobie podjem.
<laughs> Tak, Bartek już ma chrapkę na budyń i wcale mu się nie dziwię, bo sama mam, mam na niego ochotę, ale chyba jeszcze większą mam na tą karpatkę, także przechodźmy do sedna.
Też mam na nią ochotę.
To co, Bartek, będziesz miksował?
Jasne.
Dobra, na początku sobie wykonujemy. Mamy odmierzone sto sześćdziesiąt gram masła i ubijamy ją na ładną, gładką, białą masę.
Czekaj, jak to było? Masę.
Proszę bardzo. Słuchajcie, masło mamy ubite.
Tak.
Teraz po łyżce będziemy dodawać budyniu i nadal będziemy mieszać. Co jest bardzo ważne, budyń musi być zimny, bo w innym przypadku, jeśli będzie chociaż troszeczkę ciepły i nie wytrzymamy tego czasu, yy, masa nam się po prostu zetnie, zważy.
Dokładnie.
Dobrze, dodajemy.
No dodawaj, dodawaj.
Proszę.
Ale jest żeluś z tego. Nie, mama?
Mhm, zgadza się.
Musi być pięknie gładkie, okej, dobrze.
Dobrze.
Jest okej. To teraz ściągniemy.
Mikser zwalniamy.
Mm, zjadłbym sobie to.
<laughs> Musisz wytrzymać. Przepraszam.
No, muszę wytrzymać, aż cała karpatka będzie okej. Bo tak to nie zachęcam wszystko, że to sobie to zjadł.
Dobrze. A. Dobrze. Przeniesiemy sobie blaty i przełożymy ciasto. Bartuś, pomożesz?
No jasne.
Przyjdź z tamtej strony, bo za chwilę połamiemy. Ok, zobaczcie, słuchajcie.
O, to też jest pyszne, to też jest pyszne.
Przełożymy pół i przykryjemy drugą połową. Dlatego, dlatego mówiłam, że robimy jeden blat, bo po prostu go przycinamy na pół.
O.
Wykładamy masę.
I teraz wyszły dwa blaty.
Tak, z jednego wyszły nam dwa. Trochę oszczędzamy czas <laughs> przy pieczeniu.
Ale, ale mogły też wyjść cztery, bo jeszcze byśmy przekroili na pół te dwa, to wyszły cztery.
Słuchajcie, ładnie położymy. Mhm. Dokładnie tak.
No. Już jutro będę wszystko wcinał.
Mhm, tak. Wkładamy na tak co najmniej trzy godziny do lodówki. My zazwyczaj robimy karpatkę dzień wcześniej, wkładamy na noc i ona ładnie się stężeje.
Tak.
I dekorujemy cukrem pudrem już przed podaniem.
Tak.
A to chcę zjeść.
Dobra, to sobie wykorzystamy.
<laughs>
O, wyrównamy troszeczkę.
Ale jutro cały blat zjem.
<laughs> Tak, wszyscy bardzo lubimy karpatkę.
<laughs> I, i, i ani jedny, i ani nic nie zostawię. O, nawet trochę mi odleciało.
Hmm, Bartek korzysta z każdej możliwości, żeby spróbować, co to nam wyszło.
Mm. Pyszne. Uuu, pysza.
Słuchajcie, jest bardzo budyniowy.
<laughs>
Jeśli wolicie bardziej maślany krem, można dodać tak do stu osiemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu gram, yy, gram masła nawet, także śmiało.
Kremik też jest pyszny.
My wolimy bardziej budyniowy, mniej tego masła trochę dodaliśmy.
Tak. Tak. A krem jest bardzo pyszny.
Przy, przykrywamy drugim blatem.
Już sobie spróbowałem.
Zobaczcie.
Jest przepycha.
W ten sposób przełożymy sobie na paterę, wkładamy do lodówki, tak jak mówiłam, minimum na te trzy godziny i będziecie mieli możliwość na ujęciu zobaczyć, jak wyszedł nam w pełnej krasie.
Lodówki. Tak.
Życzymy Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!
Pa!